Umiłowani w Chrystusie bracia i siostry, dziś jakże należy powiedzieć także umiłowani synowie i córki naszej polskiej ziemi, której od tylu już wieków patronuje w niebie święty Wojciech, postawiony przez Kościół nam szczególnie jako Polakom dziś za wzór. Kim był ten święty? Oto zapewne nieraz każdy katolik, każdy Polak doskonale słyszał jego historię. Każdy kojarzy zapewne największy zabytek sztuki romańskiej XII wieku, olbrzymie, potężne drzwi gnieźnieńskie, na których w 18 kwaterach zawarte jest życie naszego głównego patrona. Ale ponieważ jak każdy człowiek ma taką tendencję, aby nie zwracać uwagi na szczegóły, których nie zna, tak samo i my, patrząc na ten pomnik zabytkowy, na ten dar dla polskiej ziemi, na którego tle działy się wielkie wydarzenia, na te drzwi, które symbolem są pierwszych kolumn naszej polskości wznoszonej, często możemy pominąć to, co jeszcze w owych drzwiach o świętym Wojciechu jest zawarte, a co kryje się w okalającej owe 18 kwater bordiurze, ornamencie, który stanowi swoistą ramę, również odlaną, ramę, która składa się z wijącej się latorośli i liści palmowych. I ta rama dla owych scen zawiera również postacie, jakieś potwory, smoki, węże, małpy i inne zwierzęta bądź osoby. Ktoś by pomyślał, przecież to normalne. Artysta chciał upiększyć to dzieło, dlatego uczynił ozdobną ramę. Ale my nie żyjemy w tej pokaleczonej cywilizacji XXI wieku. Tamci twórcy nie żyli w tejże cywilizacji, my zaś w niej żyjemy. I dlatego trzeba powiedzieć, że tamci twórcy, którzy myśleli i rozumowali świat jakościowo, a nie ilościowo, bardziej jakościowo, tamci umieli posługiwać się symbolem i dla nich wszystko było ważne. Nie było zatem kwestią przypadku, że na drzwiach gnieźnieńskich pojawia się jakaś bordiura, w której wplecione są różne sceny od tak. To niemożliwe dla wielkiej cywilizacji średniowiecza, dla wielkiej myśli Polski romańskiej. To niemożliwe.
Dlatego, żeby lepiej poznać naszego patrona, zastanówmy się przez chwilę na tym, co w owej bordiurze umieścili wybitni tamtego czasu, którzy projektowali to nasze historyczne tło, tą naszą trampolinę, od której wybija się nasza ojczyzna ku górze i ku swojej świetlanej później przyszłości. W tejże bordiurze zachowane są znaki wzięte i to z mitologii, i to z różnych prastarych zwyczajów. Mogą one nas dziwić, tak jak i niewprawionego w znajomość historii sztuki może dziwić to, iż po wejściu do katedry sandomierskiej chociażby na jej sklepieniu odnajdzie znaki zodiaku. Zbyt pochopny człowiek ufający w przekazy internetowe powie: o, to masoneria albo jeszcze coś innego. A to po prostu wybitne średniowiecze, czyste symbole, nieskażone jeszcze później kabałą, która rozpowszechniła się za czasów renesansu i oświecenia. Średniowiecze, w której wiedza była dostępna, w której ludzie owszem, może nie umieli czytać i pisać, ale na pewno mieli lepsze i większe poznanie rzeczywistości i znali lepiej odpowiedzi na najważniejsze pytania, aniżeli przerażająca część współczesnej ludzkości. Stąd nie dziwmy się tym symbolom, które odwołują się do chociażby greckiej mitologii, a które dla ludzi średniowiecza były czymś oczywistym, były językiem obrazów, poprzez który wyrażano to, co tak trudno czasem uchwycić od razu w słowa. A zatem przy scenie narodzin świętego Wojciecha przy wijącej się ramie odnajdujemy na początku Oriona z psem Syriuszem, który poluje na zająca. Orion, mamy także taki gwiazdozbiór, to z mitologii greckiej wielki wojownik, który swoim psem czynił zawsze podczas swoich polowań wielkie miał osiągnięcia, czynił spustoszenie w lasach, w których przebywał, bo nigdy nie chybił, zawsze trafiał i był on słynny ze swego bystrego oka, z wielkiej odwagi i z tego, że poskramiał nawet wielkie bestie i potwory. I tenże Orion już w momencie narodzin świętego Wojciecha jest zapowiedzią tego wojownika, który stanie do wielkiej walki ze złem, który będzie musiał pokonać wielkie potwory, straszne bestie. Najpierw sobie, przezwyciężając samego siebie i świat, a później idąc i głosząc Chrystusa.
Możemy zatem powiedzieć, iż to jest ten waleczny rycerz, święty Wojciech, ale w tejże bordiurze ów Orion goni zająca. Dla ludzi średniowiecza zając to alegoria ludzkiej duszy. Stąd, że ten dzielny wojownik goni nie przez przypadku zająca, bo święty Wojciech będzie duszochwatem, będzie tym, który całe życie poświęci dla łapania dusz dla Boga. Pośród wijącej się latorośli, pośród wijących się pięknie ozdobiających drzwi gnieźnieńskie liści palmowych znajdziemy także tłocznie i człowieka tłoczącego grona. Oto symbol pasterza, o którym słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii. Pasterza, który za owce oddaje swoje życie, który życie swoje czyni ofiarą, który daje się zgnieść, by dać napój ożywczy tym, którzy tego potrzebują. Nie tylko w momencie swojej śmierci, ale również w całej ciężkiej pracy duszpasterskiej, którą święty Wojciech przecież tak ochoczo podejmował. Pośród dalej wijących się latorośli możemy znaleźć również jelenia uciekającego przed wilkiem. Jeleń to symbol cnotliwości i szlachetności, a wilk to oczywiście symbol zła. Wprost odnosząc się do historii świętego Wojciecha, widzimy tutaj Bolesława Czeskiego, który świętemu Wojciechowi wygrażał i nastawał na jego pracę, nie pozwalał mu głosić w pełni prawdy, aż święty Wojciech musiał przed nim uciekać. A zatem jest to również święty prześladowany, któremu nie obce są cierpienia, szykany i złe słowa o nim wypowiadane. W końcu odkrywamy w tejże bordiurze i inne przerażające potwory, które wyłaniają się z tych roślinnych, wijących się gąszczy. A jest to między innymi straszny smok pokonywany przez rycerza, który niczym święty Jerzy pokonuje diabła, to znowu nieustraszony święty Wojciech. To olbrzymi gryf, który stoi na straży pogańskich ludów, na straży wszelkiego pogaństwa, wszelkiej bezbożności, która wtedy jeszcze panoszyła się tak srogo po świecie, nie dając dostępu świętemu do tych dusz zagubionych. To również centaur z rogiem i maczugą, uosabiający pogan niezwykle dzikich i tych, którzy w tak brutalny sposób zmasakrowali ciało świętego Wojciecha. I w końcu możemy powiedzieć, że pośród tychże ornamentacyjnych stworów wyłania się także wielki heros walczący ze złowrogimi ptakami, niczym Herkules uwalniający Arkadię od zabójczych ptaków. Tak, bo święty Wojciech, chociaż poniósł śmierć męczeńską, to właśnie przez to stał się niezwyciężony, przez to naśladował Chrystusa. Chociaż poniósł stratę na ciele, to przecież zyskał dla duszy wszystko, nie tylko dla swej, ale i dla tylu pokoleń naszych rodaków, którzy nas poprzedzili do wieczności. Dzięki wstawiennictwu tegoż świętego mogli w tej naszej ojczyźnie, przepojonej i utkanej z katolickiego ducha i maryjnej pobożności, odkrywać prawdę i dążyć do nieba. Ta bordiura to wielkie przesłanie tamtych wieków, to czysto katolickie przesłanie, przesłanie Ewangelii. Bowiem ona mówi nam coś i dziś. Ona nie zna czasu. Tamta myśl nie zna czasu, bo to myśl Chrystusowa, to myśl Kościoła. A zło i dziś nam zagraża, tak jak i kiedyś świętemu Wojciechowi, może nawet i w większej skali jak tamta działalność pogańska. Zło zagraża nam osobiście, naszym rodzinom i naszej ojczyźnie. I to, co kiedyś ksiądz Piotr Skarga określał jako wielkie zmory polskiego narodu, dzisiaj te zmory rzeczywiście rozpanoszyły się i wydaje się, że nie ma takiej siły, która byłaby je w stanie opanować. Oto tylko kilka wyjątków wskazań księdza Skargi. Mówił on bowiem, iż naród polski zżera nieżyczliwość ludzka ku Rzeczypospolitej i chciwość domowego łakomstwa. To czyż i nie dziś mamy tych, którzy chociaż zowią się miłośnikami naszej ojczyzny, są prawdziwie jej zdrajcami, zdrajcami narodu, służalczo kłaniającymi się w kierunku wrogów naszej ojczyzny, którzy chcą nam zabrać to wszystko, co przez wieki nasze dziady zbudowali? Czyż tym wrogiem i nieżyczliwością ludzką ku Rzeczypospolitej nie jest dziś tak powszechne, a tragiczne w skutkach dla młodych pokoleń fałszowanie historii, wywyższanie bohaterów, którzy nigdy nie powinni byli być wyniesieni na piedestał, fałszowanie historii, a przez to również usypianie nas na prawdziwe zagrożenia.
Ostatnio dowiedziałem się, iż wielka, wspaniała książka, która co prawda o sprawie polskiej nie traktuje, ale w której odnajdziemy wiele mechanizmów, które zagrażają i naszej ojczyźnie, mechanizmów, które są w naszej ojczyźnie rozproszone, a chodzi mi tu o Złoto Huga Wasta. Ta książka w Polsce, która jest, niektórzy mówią antyżydowska, ale ja powiem prokatolicka. Ta książka jest dzisiaj zakazywana przez polskich biskupów, którzy mają wiele pretensji do jej publikacji. Ta książka jest wypychana z internetu, nie może być sprzedawana w różnych sklepach internetowych, bo to książka zakazana. Proszę, w dzisiejszej dobie wolności słowa jest coś zakazanego. Tego nie wolno mówić, o tym nie wolno mówić. By czasem młode pokolenie nie przejrzało na oczy i nie odkryło prawdziwego wroga, który i dziś podnosi głowę, którego możemy nazwać wprost antychrystem, może już nie tym, którego zapowiada Apokalipsa, ale na pewno możemy tego wroga zobaczyć w tych, którzy przygotowują jego przyjście. Zatem musimy mieć na uwadze to wszystko, co służy niestety zdradzie naszej ojczyzny i jest nieżyczliwością ludzką ku Rzeczypospolitej. Ksiądz Piotr Skarga mówi dalej, iż wielką zmorą naszej ojczyzny jest naruszanie religii katolickiej i przesada heretyckiej zarazy. Ileż wieków temu to mówił. Cóż możemy powiedzieć dziś, kiedy nawet Kościół katolicki w swojej posoborowej strukturze nie staje na wysokości zadania, aby bronić tego, co polskie, a zatem tego, co katolickie, aby bronić naszej ojczyzny przed wpływem wszelkich herezji heretyckich, które zagrażają normalności w naszej ojczyźnie. To jest niestety brak fundamentów katolickich rozkruszanych na naszych oczach. Dalej powiada ksiądz Piotr, iż wielką zmorą naszej ojczyzny są prawa niesprawiedliwe. Cóż się stało z polską wolnością dziś? Tą wolnością, za którą ginął święty Wojciech. Co się stało z prawem naturalnym, prawem do własności? Co się stało z naszym współżyciem? Brat bratu, siostra siostrze, z jednej matki Polski zrodzona dziś wrogami stoją. Mamy teraz nowe sakramenty, które pomimo tego katolickiego ducha jakby otumanieni przyjmujemy. Oto nowe sakramenty w postaci szczepionek. Mamy nowe kategorie ludzi, zaszczepieni i niezaszczepieni.
Ale to nie wszystko. Gdybyśmy wzięli jeszcze to, co takie newralgiczne dla każdej ojczyzny, dla każdego narodu, to jej ziemia, która rodzi jedzenie. I gdybyśmy przyjrzeli się temu, co może dla niektórych jest obce, bo się tym nie zajmują, ale temu, jak dzisiaj polski chłop jest tępiony na każdym kroku, to wydaje się, że rzeczywiście wrogowie naszej ojczyzny, wpuszczani przez włodarzy, chcą doprowadzić do głodu. Chcą nas całkowicie od siebie uzależnić, żebyśmy już nic nie mieli swojego, żeby ta krew Wojciechowa na darmo poszła, na darmo była wylana. Nadto jeszcze dodajmy za księdzem Skargą grzechy i złości jawne, które przeciw Bogu są podawane, które przeciw Bogu są czynione i pomsty od Niego wołają. To wszystko to, co wylega coraz bardziej na nasze ulice i woła, domaga się Sodomy i Gomory. Może nas ta wizja przerazić. Ale wracamy do naszej gnieźnieńskiej bordiury i do myśli z XII wieku wielkiej romańskiej Polski. Ta bordiura uczy nas, jak i wszystkie gryfy, smoki, stwory, które w romanizmie były powszechne w sztuce, ta bordiura i te wszystkie inne dzieła uczą nas, że zło ma swoje granice. I tych granic nie jest w stanie przekroczyć. Tych granic nie jest w stanie pokonać. To ta bordiura okalająca drzwi gnieźnieńskie jest symbolem tego, że zło trzyma się na wodzy, że zło jest zawsze do pokonania, że nasi wrogowie mogą być dumni, ale ich duma będzie trwała tylko chwilę. Ważne jest jednak, aby to zło w granicach swych pozostało, aby nie naruszało swobód i wolności wiary katolickiej na naszej ziemi, aby nie naruszało również nas. Ważne jest, byśmy nie zapomnieli, co trzyma to zło w granicach. A jest to droga Chrystusa, którą poszedł święty Wojciech. To symbol tych drzwi gnieźnieńskich, które dla naszych przodków i dla nas dzisiaj są jako brama owiec, przez którą wchodzi się do raju. To symbol Chrystusa, wrota, ciasna brama, ale jedyna, przez którą osiągniemy absolutne zwycięstwo. Droga świętego Wojciecha to droga niezwyciężonych, to droga męczeństwa z krwi i jego potu.
A drzwi gnieźnieńskie jako strażnicy naszej tożsamości nie zostały ze swego twardego materiału pokonane niczym, a nawet jeśli by one po ludzku w materialnym świecie skruszały, to to, co nam otworzyły przez posługę świętego Wojciecha, wierzę mocno, że nigdy nie zostanie zwyciężone. Pan Bóg nie wymaga od nas może dziś już tej drogi, abyśmy ją zakończyli męczeńską krwią, ale na pewno wymaga od nas tej drogi, która będzie męczeństwem z naszego potu. Zatem Pan Bóg domaga się, abyśmy wywali dziś na polską ziemię, za wzorem naszego wielkiego patrona świętego Wojciecha, pot naszej walki o Boga i wiarę katolicką, pot naszej walki o prawdziwą, niesfałszowaną polską historię, pot naszej walki o wolność obywatela, o ziemię polską, którą dumnie polski chłop będzie uprawiać, byśmy z głodu nie umarli. Pot naszej walki o kulturę i język ojczysty, pot naszej walki o świętość narodu, pot naszej walki o świętość rodziny, pot naszej walki o naszą osobistą świętość. A jeśli będzie trzeba, umiłowani synowie polskiej ziemi, to i krew należy przelać, krwią użyźnić tę ziemię, bez trwogi, ale z nadzieją, bo zło ma swoje granice. I ostatnie słowo należy do Boga. Święty Wojciechu, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.